Przepraszam. Wesołych świąt, to ode mnie. Pani powie przy kasie, że od Kamsona będzie za darmo. Proszę.
Dziękuję, ale to może coś inne, bo ja nie jem słodyczy.
Naprawdę?
Tak, ja jestem w ogóle na diecie takiej.
To może makaron kupię.
Nie, dziękuję bardzo.
<laughs> Naprawdę, ten?
Nie, nie, jest.
Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję. <laughs> Naprawdę, proszę coś innego.
Naprawdę, ojejku, smutno mi.
Nie, niech pan nie będzie smutno, chyba że ja panu dam i będzie też ode mnie prezent.
Dobra, może być tak. To inaczej, pani mi wybierze, a ja pani coś.
Tak?
Możemy się umówić?
E...
<laughs> Tak na spontana. Przepraszam, <laughs> te będą lepsze. Te są lepsze i podaruję pani pod święta. Wesoły, zdrowy przede wszystkim świąt. To dla taty ja bym wybrał to. Zdrowe, zbożowe ciasteczka, proszę. Ja coś zdrowego wybiorę. O, ze szpinakiem. Mówi pani, że na diecie będzie ok.
Okej, dziękuję. E, to ja panu wybiorę...
Ok, a dla mnie?
Pan w ogóle lubi makaron?
<laughs> Lubię, tak, kocham włoską kuchnię.
No to z pomidorem i z papryką.
Może być, dziękuję.
Taki mały upominek na święta ode mnie, proszę. Wesołych świąt.
Dziękuję.
Czemu?
Dziękuję. Dziękuję.
Mogę pani coś wyrzucić jeszcze.
Nie, nie, dziękuję.
Jeszcze to może pani wziąć. Nie?
Nie, dziękuję.
Na pewno?
Tak, dziękuję.
Ojejku, chciałem mi uczynek zrobić komuś na święta. No wiecie pani, jeżdżę tak i tak muszę rozdać to i no i w sumie. No pani chciała, o misia też mogę dać.
Aha.
Jak pani chce. Taki ładny, no najładniejszy w całym sklepie. Pani weźmie i pani...
Dobra.
Dobra? No i super, no i fajnie. A cześć dziewczyny, słuchajcie, mam dla was prezent na święta. Bo tak widzę, że wybieracie chrupki, to dla was. Wszystkiego najlepszego z okazji świąt.
Życzę wam dużo miłości, fajnie wyglądacie. Dam wam prezent, wybieraliście chipsy. Wszystkiego dobrego na nowy rok. Wesołych świąt.
Dziękujemy bardzo.
Powiedzcie przy kasie, że od Kamsona będzie za darmo. Ja powiem opłacę.
Super, dziękujemy bardzo. Bardzo miło.
<laughs> Od Kamsona. A ja panu podaruję tą herbatkę. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt. I oczywiście przede wszystkim zdrowych, bo teraz są takie czasy, a widzę, że się pan zastanawia, to prezencik ode mnie.
Dziękuję. Dziękuję. Nawzajem. Nawzajem. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
<laughs> Fajnie. Trafiłem chociaż w gust?
Y, Nie, nie wiem, nigdy,
Bo jak, jak świąteczny nietrafiony można odłożyć.
nigdy nie piłem, więc, że tak powiem, bardzo chętnie spróbuję nową.
A. <laughs> Fajnie.
Tak pomyślałem, że mogę tego pani Miśka dać wszystkiego najlepszego z okazji świąt. W sumie to Merci też pani weźmie.
A po co to?
I Raffaello. Ode mnie taka niespodzianka na święta, żeby było dobrze.
A po co mi?
Więc wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Tak? Dziękuję bardzo.
Także mam nadzieję, że się spodoba.
Dziękuję. A po co mnie?
Dla pani.
Tak?
Tak.
A co panu mam kupić?
Chyba że pani może coś, chyba że pani może mi coś wybrać.
No chyba...
To, to ja pani prezenty zrobiłem, pani mi tu zrobi prezenty i...
A jaki pan... Jaki by...
O, coś takiego będzie dobrze, no.
X L?
Może być.
Wesołych świąt, wszystkiego dobrego, to dla pani.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
A nadchodzą święta, ten rok był trudny, a widzę pani tak samo chodzi. Dam coś od siebie.
Tak?
<laughs>
Chyba pan ściemnia coś chyba.
O, tak naprawdę to nagrywam ukrytą kamerę, ale <laughs> fajna reakcja pozytywna właśnie kolega z tyłu.
<laughs> Tak myślałam.
<laughs> Z kanału Mistrzowie, oczywiście to jest prank. <laughs> Nagrywam reakcję ludzi właśnie na dawanie prezentów <laughs> i życzenie, i życzenie właśnie, tak.
Ale super reakcja pozytywna. <laughs>
Tak, i byłam w ogóle zaskoczona, że to nie lubię Raffaello.
Tak, okej. Naprawdę? O kurczę.